Hejka, hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Jest Lili, jest Mia.
I tata.
Paweł zawsze na telefonie. Idziemy na śniadanie. Lileczka jest taką pancią. Codziennie rano wychodzi z Molindą na spacer.
Dzisiaj poszłam do fontanny.
Aż tam poszłaś? To może się przejdziemy jeszcze raz po śniadanku. My zjemy i pobiegniecie do domu po moliszkę.
No, do, do tego łabędzia z kwiatami.
Wczoraj byliśmy z Molindą na e, śniadaniu, ale było bardzo ciepło, wiecie, przyjemnie.
Dziewięć wychodzi, tak?
Dziś już troszeczkę pogoda nam się... Niby słoneczko świeci, ale już nie jest tak przyjemnie, więc idziemy, więc idziemy do środka, taki jej tam bardzo...
Ale ja rękami.
No wiecie, taka nie w swoim miejscu, trochę się bała, więc została w domu. Ciasteczka jej porozrzucałam i teraz węszy. Jak przyjdziemy, to pokażemy Wam, jaki mamy fajny domek. To jest plac zabaw i tu jest hotel. Tam jest spa.
Pa, m- możemy pójść?
Spa. Możemy pójść.
Ja też.
Dobrze.
Piękny policzek.
Będziesz miała piękne policzki.
Chyba raczej na spa basenowe. E tam.
Tutaj jest basen zewnętrzny.
A możemy dziś pójść tu?
Nie, kochani, jeszcze jest za zimno na basen zewnętrzny.
A jutro?
A w środku jest basen wewnętrzny. Myślę, że pogoda musi się troszeczkę zmienić. A z tej strony, kochani, jest piękny, ogromny park. Już wczoraj zwiedzaliśmy, także wiemy.
I gdzieś jest łabędź taki z kwiatów.
O, jest. Przejdziemy się, też Wam pokażemy.
Taka fontanna.
Bardzo fajnie jest w Ciechocinku.
I jest taka fontanna, gdzie my z Lili nurkowałyśmy po grosze i dużo mm, miałyśmy i wrzucałyśmy do wody tak blisko, żeby je tak brać. No i dziś też może?
Taka zabawa, <laughs> nurkowanie do fontanny. Także my jesteśmy w Villa Park. No i lecimy na śniadanie.
To chodź, to chodź.
Chodźcie. Tędy.
Ten.
Co będziemy dawać?
Tędy? Dobra, no to lecimy. Dziewczyny idą po Molindę, idą na spacer. A my idziemy zapytać się o rower. Paweł testuje rower dla Lili.
Zobaczymy rower dla Lili, czy jest dobry.
Weźmiemy sobie rowery, pojedziemy na wycieczkę po tym parku. Mają hulajnogi, ale jednak rowerami to super.
Tak to cho- chodzi pięknie, leciutko.
Fajnie.
Fajnie.
A dla Mijunitki jest taki rower. Kasków nie mamy. Dobra, to się nie będziemy rozpędzać.
Drużyna.
Jesteśmy gotowi.
Jedziemy, drużyna. Mijunita ma taki rower na Lileczkę, niestety za duży. Także będzie siedzieć sobie na żółwiu. <laughs> Malinda jest.
Malindy.
Ja też mam rower.
Żółwik się przydał.
No żółwik się przydał. Pierwszy przystanek. Co to jest, dziewczyny? Z czym wam się to kojarzy?
Te kółka co przedstawiają?
Kule?
Słońce?
Te obrazki to co one przedstawiają?
Ziemię? A.
Spójrz na obrazki.
Widzisz, widziałaś tego byka kiedyś?
Jest byk. Potem są...
Wiem! Te znaki zodiaku.
Brawo!
Tak?
No, a my wszyscy jesteśmy?
No, no to teraz mówimy po kolei znaki.
No, możemy mówić po kolei.
Lili!
Zaczynamy od którego oczywiście?
Moim. Od
Od którego zaczynamy?
Pierwszy to...
Od naszego!
No dobra, od naszego. A nasz? My wszyscy jesteśmy bliźnięta. Idziemy dalej. No chodźcie.
bliźnięta, krab, lew.
Później jest rak, Mijunita.
Rak! Jak tam rak?
Lew.
Syrenka warszawska.
Sy- Syrenka warszawska z Miją to są nowe znaki zodiaku.
Mija, to nawet nie jest syrena.
Dobra, to niech Mija najpierw swoją wersję powie.
Sy Syrena warszawska, waga,
Dobra.
No.
krab, Jezus, który coś strzela, osioł, <laughs> pan jakiś umieściony, który wylewa miód, ryby, em, jakiś tam baran i
No. <laughs> Brawo, Mija! Masz swoją wersję znaków zodiaku. Dobra, no to idziemy dalej.
to może być moje.
Koniec przerwy. Ktoś chce piciu?
Misiu jest!
Nie, ja chcę Mira.
Czego tu panienka szuka?
Jest nasza woda, nie ma ani jednej, ani drugiej.
Co tata pakował?
Okej,
Paweł musiał pojechać do domku po wodę. Jesteśmy dalej w parku. Oczywiście wykorzystują każdą scenę.
okay.
Przyzwyczajają się do sceny, ale jeszcze dziewczyny nie zauważyły łabędzia. Czekałam, aż go zobaczycie.
Ja nie!
Że jeszcze łabędzia nie zobaczyły. Dobrze, zrobię zdjęcie. Do pijalni wód mineralnych i pijalnia czekolady. I z tatuniem zobaczę, jak tam jest i zaraz pójdziemy na zdjęcie.
Może czekoladę nam dadzą.
Dadzą, dadzą, trzeba kupić. Zobacz, jaka ładna! Zobacz, jak biegnie, widzisz? Co ona ma, sianko jakieś? Widzisz, jaka piękna?
Własny biegnie, bam, bam.
Ale pięknie. Namówiły dziewczyny mnie na lody.
Uuu, trochę jak zrobi. Też ciągnie. Ale nie ma takiej siły, nie ma siły. Idziemy? Dalej?
Jedziemy dalej. Tam jest teraz klasa, to może tutaj się możemy przejechać teraz.
Dobra, może przejechać się tędy.
O, tu są tężnie od tej strony drugiej.
No to lecimy. Dotarliśmy do tężni solankowych. No to co mamy w Radomiu w parku, obok twoich tańców, co siadałyśmy i oddychałyśmy.
No.
Tylko że tutaj zobacz, jakie to jest ogromne.
Wiesz, że te tężnie Żmijak są najstarsze na świecie. Trzy tężnie mają łączną długość tysiąc siedemset czterdzieści metrów.
Minęliśmy tężnię solankową.
Pojedziesz na ten park linowy.
A ja wolę iść chyba na basen. Fajne tutaj są trasy rowerowe, bardzo dużo. Tu park linowy, na którym szalały dziewczyny, a z tej strony widać tężnię. Dobra, idziemy, Molinda, już, już. Szybka zmiana. Lili teraz na rowerku. No i jak? Chyba fajnie, co? O, bez rąk! Patrz, jak jedzie. Nie trzyma kierownicy. I Jenita ma odpoczynek. Lili pojechała tak daleko, jedziemy, jedziemy, patrzymy. O, a toż nasze domki. Wybraliśmy super drogę, dojechaliśmy już do nas. Patrzcie, Molinda. Jejku, jak ona jest za nimi. Zobaczcie. Dotarliśmy do domu i zobaczcie dziewczyny.
Chodź, Molinda. Czekaj, łańcuszek zdejmę.
Dobra, niech idzie z łańcuszkiem. Jesteśmy. Jejku, ona tak za tobą. Cię często nie ma i chyba dlatego tak za tobą jest.
I się ty... O, jest, super.
Ona chodzi i szuka, bo ja tutaj rozsypałam, jakbyśmy na śniadaniu pełno ciasteczek. Po całym domu.
Posłuchała.
Miała zajęcie.
No, jeszcze zobacz, widzisz jak wącha?
Nawet są okruszki, nawet widać.
Ale to jest nie fair, dziewczyny, bo wy tylko szukacie na zajączkowe święta
Zajączkowe święta?
smakołyków, a ona sobie teraz szuka.
Ha.
Zobaczcie, taki jest salon. Tutaj jest kuchnia, taras.
A
Zaraz wyjdziemy na taras. Tu mają dziewczyny swoją sypialnię. No dziewczynki, możecie umyć e, ręce i za lekcję się wziąć. My z tatuniem, my z tatuniem na taras, na leżaki.
O, to jest dobry plan. O, coraz, coraz bardziej mi się ten plan podoba.
Nie! Nie!
Coraz bardziej.
Nie chce mi się!
Coraz bardziej.
Tyle.
Tutaj przedpokój. Ciemno, bo pozamykaliśmy żaluzje. I nasza sypialnia. Proszę. Malina tak chodzi za nami wszędzie. Super. Teraz tylko się położyć. Nie idziemy nigdzie już. Odpoczywaj. I łazienka? Można? I łazieneczka. Ręce myte.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. O, kaloryferek wysuszona, na basen możemy się zbierać.
Tutaj.
Mijasia moje rączki.
Na basen? A tu, tutaj jest fajna przestrzeń, że jak jest fajna, potem można ćwiczyć.
Mijasia.
I na jednej.
Super, fajna przestrzeń.
To to będzie ta niespodzianka?
Tak, będzie.
Okej.
Mamy leżaczki.
Zobacz, jakie super leżaki.
No.
Zobacz, jak łatwo sobie możesz wziąć i, i do prania. Wyjmuje się.
O jacie, to jak, to jak to zamontowane?
Super sprawa, nie? No tutaj wciska się drewienko.
Aha.
Super.
Ogródek. Piękne kwiaty. No i proszę. Todeczek, drineczek. Relaksik. Dziewczyny lekcje robią u siebie. Przymknij, żeby może komary nie wlatywały. A gdzie Moliszka? Nie ma i tato już będzie spała. Idziemy na basen, ona już będzie spała.
Padła.
Dotarliśmy na basen. Chodźcie, zobaczycie, jak to jest fajnie. Tutaj stąd możesz skakać, tylko ręce pamiętaj, Lili, tak. Super, Mija!
Ja, to jest... Brawo, Mijusia, i to jest początek nauki.
Tutaj jest basen, jacuzzi.
Tak. Poczekaj, bo ty skaczesz tak, a musisz skoczyć.
Tam jest też tężnia solankowa. Ja idę tam sobie powdycham.
O właśnie.
To jest strefa dla mnie. No i tu są sauny. Tu Paweł przychodzi. Zobaczcie, jak fajnie. O, i tu jest fajna miejscóweczka. Leżaki. Gorący kamień. Milusio poleżeć. Wygrzać się. A tam na zewnątrz jest basen, który Wam wcześniej pokazywałam.
Najpierw wchodzi głowa.
No i lepiej już trochę.
Le, lepiej, ale musi być.
Brawo, Lili. Spróbuj. Właśnie tak pięknie. O to chodzi. O to chodzi.
Wchodzi po, jak wchodzimy po kolei,
Mija, dwie ręce.
jak wchodzisz do wody, nie
Próbuj. Nauczycie się nie oddychać nosem.
Wybij się, tak że się Ona teraz się skupia na nosie.
Jesteśmy teraz w spa.
A gdzie ja będę leżała tu?
Dziś Mija, a jutro Lili.
Tam?
Tak. Masaż gorącą czekoladą. O, Mija już gwiazda. Mijunitka czeka. Już się rozłożyła. Pierwszy raz tak naprawdę jest na masażu. Jak się czujesz?
Dobrze.
Cała w czekoladzie. Ale czadowo.
Masz nos.
Nos mam w czekoladzie?
To kropeczkę.
O nie, dobra, idziemy się myć. Fajnie była?
Dobra, bezpieczesz. Fajnie. Tak masowała, a ładnie zrobiła te serduszka.
Piękne serduszka były.
Ale fajnie mi masowała tutaj, Boże.
Cudownie.
Tak.
Dotarliśmy na kolację i dostajemy chlebek z taką oliwą. Niam, niam, niam. Dziewczyny, dziewczyny <laughs> dostają puste talerz, zmęczona jesteś? No po basenie, po takich wycieczkach. Ja już cię położyłam po rowerowej do domu, jak dotarliśmy, już spałam. Ale co mi zamówiłeś?
Krewetki.
Mhm.
To policzki wołowe.
No, paliczka, dobrze. A sam co zamówiłeś sobie?
Krewetki.
Krewetki.
<laughs>
I schabowe z kością.
O, a dziewczyny? Lili?
A mi?
Znowu rybę?
A mi?
Wzięłaś rosołek też?
Ja, ja nie jem zupy.
Nie, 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 nie. Ty jadłaś czekoladę.
A mi unitce rybkę. Mm.
Najpierw mamy krewetki.
To to jest robaka?
No.
Mijeczka ma rybkę. Lili to samo.
Mhm.
Schabowy z kością i już się za niego zabieram.
A ja mam poliki wołowe. Mm, tylko muszę się, tylko muszę się przyodziać, bo
Zabieram się już.
Muszę już kostować.
mam białą sukienkę. O, już się tu pobrudziło.
Tata, trzymaj, weź jej do auta.
Uciekamy. Idziemy się pożegnać?
Tak. Pożegnać z tarasem.
Z tarasem, z domkiem jedziemy. Moliszka tu miała cudowny, cudowne wczasy. Na rowerku z nami.
Moli, nie tędy.
Tak naprawdę była.
O. Wszędzie była z nami, no tylko jak na basen szliśmy, to spała w domku.
A, ua.
Dla was idealne miejsce na przerzuty. Było bardzo fajnie, pyszne jedzenie, jeżeli będziecie w Ciechocinku, Villa Park. Nawet do restauracji. O, tam się idzie do restauracji. Możecie się przejść. Jakie kopnięcie.